Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości w kwestii bardzo ważnej dla polskiej wsi, dla polskiego rolnictwa, dla jej przyszłości. Jesteśmy dziś w składzie posłów, którzy znają się na rolnictwie. Były minister rolnictwa, obecnie wiceprzewodniczący komisji, pan poseł Krzysztof Jurgiel, były wiceminister rolnictwa, pan poseł Kowalczyk, pan poseł Tołwiński, członek zespołu rolnego. Oddam głos za chwilę panu ministrowi Jurgielowi, tylko powiem jedno. Zbliżają się przed nami poważne wyzwania. Czy minister Sawicki jest w stanie nim podołać? Właśnie chcemy na to pytanie odpowiedzieć, panie ministrze.
Szanowni Państwo, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość opracował raport trzy lata psucia polskiego rolnictwa zarządów P O i P S L. Raport Państwo otrzymacie drogą elektroniczną. W raporcie odnosimy się do kilku obszarów funkcjonowania resortu rolnictwa, a także sytuacji w polskim rolnictwie. Główne obszary to wspólna polityka rolna, współpraca międzynarodowa, rynki rolne, konkurencyjność rolnictwa, także sprawa cen żywności i programowanie, programowanie rozwoju i nakłady na rolnictwo. Jeśli chodzi o wspólną politykę rolną, to trzy lata w zasadzie niekompetencji resortu rolnictwa, pomimo że pan premier Donald Tusk w jednej z obietnic podczas expose zapowiadał kompetentną politykę w sprawie rozwoju rolnictwa obszarów wiejskich. O co chodzi? W dwa tysiące ósmym roku odbył się tak zwany health check, czyli przegląd wspólnej polityki rolnej. osiemnastego listopada dwa tysiące ósmego roku przyjęto porozumienie w Brukseli, które jest bardzo niekorzystne dla polskiego rolnictwa. Dlaczego? Dlatego, że zlikwidowano dopłaty do tytoniu, zlikwidowano interwencje na rynku mięsa wieprzowego, ograniczono interwencje na rynku, na rynku zbóż, nie doprowadzono do redukcji czy też uproszczenia zasad wzajemnej zgodności. Od dwa tysiące piętnastego roku ustalono też, że nie będzie kwot mlecznych. Był to pierwszy etap niekorzystnych rozwiązań dla polskiego rolnictwa. Ostatnie dwa lata negocjacji dotyczących przyszłości wspólnej polityki rolnej po dwa tysiące trzynastym roku to też praktycznie niezałatwienie żadnej sprawy, gdyż komunikat Komisji Europejskiej w sprawie przyszłości wspólnej polityki rolnej po dwa tysiące trzynastym roku z osiemnastego listopada, ale dwa tysiące dziesiątego roku wskazuje, że po dwa tysiące trzynastym roku nie będzie równych dopłat, a także zostaną ograniczone instrumenty interwencji rynkowej. I cóż dalej mamy? Pan minister Sawicki przygotował projekt stanowiska rządu jako właściwy minister W którym nie domaga się, czyli proponuje, aby polski rząd nie domagał się równych dopłat po dwa tysiące trzynastym roku, a także zapewnienia instrumentów związanych z zarządzaniem ryzykiem, czyli takim przykładem tego jest ostatnia sprawa rynku mięsnego czy dioksyny z Niemiec. Tych rozwiązań nie proponuje, dlatego je, pan minister ma jeszcze szansę. Złożyliśmy rezolucję, projekt rezolucji Parlamentu, Sejmu do rządu w sprawie, aby rząd polski wpisał jako jeden z priorytetów, jako główny priorytet z uznania spraw wsi rolnictwa jako istotnych dla Polski, a wyrównanie dopłat, a także wprowadzenie odpowiednich instrumentów interwencji rynkowej jako główne zadania do uzyskania podczas prezydencji. Jeśli rząd nie wykona naszej, naszej prośby, naszej rezolucji, a minister Sawicki nie zmieni swego stanowiska, złożymy wniosek o wotum nieufności dla pana ministra Marka Sawickiego, bo inaczej już po prostu w tej sytuacji postąpić nie możemy. Moi koledzy odniosą się jeszcze do dwóch ważnych spraw. Pan Kowalczyk do rynków rolnych, trzy lata destabilizacji na tych rynkach i pan Tołwiński do y, cen żywności. Dodam tylko jeszcze jedno zaniedbanie. Od dwa tysiące siódmego roku systematycznie maleją na nakła-, nakłady z budżetu państwa na rolnictwo. W roku dwa tysiące siódmym mieliśmy dwa, około dwa i pół procent produktu krajowego brutto, obecnie mamy jeden przecinek dziewięć procent, a więc w ciągu czterech lat zero przecinek osiem procent, prawie trzy procent, czyli trzykrotnie spadły nakłady na rolnictwo z budżetu państwa.
Panowie posłowie, panie ministrze.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o analizę rynków rolnych przez ostatnie trzy lata, bardzo wyraźnie wskazuje na straty, jakie rolnicy ponoszą podczas gospodarowania. A właściwie styczeń pokazał, jak o rolnictwo i o rynki rolne nasze krajowe się nie dba. Przykład importu ogromnych ilości mięsa wieprzowego, podejrzanego mięsa wieprzowego z Niemiec, gdzie po pół euro za kilogram mięso przywożone jest z Niemiec, gdzie traktowane jest jako mniejszy koszt utylizacji. To spowodowało całkowitą destabilizację, ruinę rynku mięsa wieprzowego w Polsce, ale też i niebezpieczeństwo dla konsumentów, bo nie wszystkie mięso, które zostało z Niemiec przywiezione, zostało zbadane. Te dane potwierdzali przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa w czasie posiedzenia komisji, gdzie apelowaliśmy, aby wprowadzić znaczne ograniczenia w tym imporcie w momencie, kiedy pojawiły się dioksyny w mięsie niemieckim.
I aby to strona niemiecka udowodniła, że to mięso jest wolne od dioksyn, a tak to nasze służby weterynaryjne z tą ogromną ilością importu y, trudno, y, nie mogą sobie zdecydowanie y, poradzić. Y, Ale też i w czasie y, trzech lat nastąpiła destabilizacja wielu innych rynków rolnych. Rynek mleka w roku dwa tysiące ósmym został zrujnowany przez opieszałość ministra rolnictwa, kiedy to rok czasu czekał na złożenie wniosku o dopłaty eksportowe, gdy w tym czasie ceny mleka spadły o czterdzieści procent. Dopłaty eksportowe zostały wprowadzone, co prawda od stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, ale jeszcze do tej pory ceny mleka nie wróciły do poziomu z roku dwa tysiące siódmego. Podobna sytuacja jest na rynku owoców miękkich i warzyw. Między innymi zlikwidowano dopłaty do owoców miękkich, truskawek, malin, które były wprowadzone za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ubiegły rok pokazał, jak bardzo dramatyczna jest sytuacja choćby producentów wiśni, kiedy to cena wiśni po czterdzieści groszy za kilogram nie powodo-, nie rekompensowała nawet kosztów zbioru. Dlatego też większość owoców została po prostu na drzewach. Rynek cukru, który systematycznie poprzez reformę rynku cukru w Unii Europejskiej w Polsce został ograniczany, najpierw poprzez sprzedaż w roku dwa tysiące ósmym naszej kwoty cukrowej, później poprzez pozbycie się na przykład w roku dwa tysiące dziesiątym kwoty cukrowej z koncernu British Sugar, który zrezygnował z produkcji na naszym terenie, a minister Sawicki nie podjął decyzji o przeznaczeniu tej kwoty na, na rzecz Krajowej Spółki Cukrowej. Efektem tego jest, że już jesteśmy importerem cukru w granicach dwustu do trzystu tysięcy ton, kiedy jeszcze przed kilku laty byliśmy bardzo poważnym producentem. Kolejne rynki rolne również ulegają destabilizacji. Nie wykorzystuje się instrumentów, które mogłyby służyć ochronie tych rynków rolnych, między innymi dbałość o bezpieczeństwo żywności, bo taki instrument rząd polski posiada. Również nie wykorzystuje się takiego mechanizmu jak tworzenie zapasów strategicznych, choćby Agencji Rezerw Materiałowych, gdzie obecny rok dwa tysiące, obecny rok powoduje wzrost cen, a dwa tysiące dziesiąty spowodował zniknięcie zapasów zbożowych. Brak było w tym momencie reakcji Ministerstwa Rolnictwa i brak tworzenia zapasów strategicznych. Bezpieczeństwo żywnościowe jest niezwykle ważne i o to bezpieczeństwo w tym momencie nikt nie dba. Do tego dochodzą Zaniechania w systemie ubezpieczeń upraw rolnych, gdzie rolnicy ponieśli ogromne straty, a nadal system ubezpieczeń jest całkowicie niefunkcjonalny. Minister Sawicki ostatnio obiecuje, że zreformuje ubezpieczenia upraw rolnych, ale dopiero od roku dwa tysiące dwunastego. A więc czy stać polskich rolników na to, żeby znów kolejne lata czekać, właściwie może nie na załatwienie sprawy, ale na kolejne obietnice. Więc efekt jest taki, że w tej chwili opłacalność produkcji rolnej niestety nie da się w żaden sposób porównać do roku dwa tysiące siódmego, kiedy to wśród rolników panował optymizm, lepsze patrzenie w przyszłość i opłacalność produkcji rolnej była wielokrotnie większa niż obecnie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szanowni Państwo, Marek Sawicki, minister rolnictwa i rozwoju wsi, chyba zapomniał się, oprócz tego, że jest ministrem rolnictwa i rozwoju wsi, jest także ministrem gospodarki żywnościowej i za bezpieczeństwo żywnościowe, ale także za relacje, za ceny, które dotyczą nas wszystkich jako konsumentów, Marek Sawicki, minister rolnictwa, jest odpowiedzialny. Z jaką mamy obecnie sytuację do czynienia? Konsumenci, wzrost cen przewidujemy rok do roku, rok dwa tysiące jedenasty o sześć przecinek siedem procent. Proszę Państwa, dla naszych budżetów, gdzie my mamy w naszym koszyku rodzin, to jest dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu procent. To jest relacja nienormalna jak na kraj europejski, czyli jest to bardzo duży udział. Kolejny wzrost może spowodować dalsze zubożenie naszych, naszych rodzin, dalszą trudną sytuację polskich rodzin. Tu niestety, ale minister rolnictwa no, musi wziąć na siebie w tym zakresie odpowiedzialność. Krótkie, krótki wolumen asortymentów. Jeśli chodzi o taki, taki asortyment jak mąka ziemniaczana. Nie jest to normalne, proszę Państwa, że wzrost jest o czterysta procent, z trzech złotych do prawie ośmiu złotych za kilogram. Jest to warunkowane tym, że nie ma powiązań rynkowych, że tak naprawdę cena surowca jest tutaj nieistotną, ponieważ w Polsce rolnik, producent surowiec no nie jest upodmiotowiony. No ktoś w tym czasie niestety taką sytuację stworzył, to zaniedbał. Wspomniany rynek cukru. No dobrze, do bilansu nam brakuje prawie trzystu tysięcy ton. My, jako konsumenci, wszyscy bardzo wysoką cenę na tym zapłacimy. Rolnik oczywiście nie zarabia, natomiast proszę zauważyć, sąsiedni kraj, Niemcy, w tym momencie o milion ton z, wzmocnili swoją produkcję, czyli zarobili podatki, dali miejsca pracy. Podobnie jest z rynkiem wspomnianym trzody. No nie jest to naturalne, że kilka milionów sztuk u nas po prostu jest nie, nie, nieprodukowanych, nie mamy podatków, nie zużywamy energii. W związku z tym to są miliardowe straty dla naszej gospodarki. W pierwszej kolejności oczywiście dotyka rolnika, ale także konsumenta, bo państwo macie żywność niestety bardzo drogą. Zastanawiamy się, ile tak na, naprawdę jest mięsa w mięsie.
Niezrozumiałe jest, proszę Państwa, to, co robi obecnie minister rolnictwa w porozumieniu z ministrem Skarbu Państwa. Tak jak powiedzieliśmy, nie ma tych powiązań rynkowych. Oni doprowadzają dzisiaj do prywatyzacji giełd i rynków hurtowych, które za pieniądze publiczne, to są grube miliony, które były od dziewięćdziesiątego piątego roku w to angażowane. I dzisiaj chyba tak chce wspomagać gospodarkę właśnie prywatyzując tą możliwość udziału, udziału rolników, udziału y, możliwości jednak niższych cen dla konsumenta. I ostatnie, ostatnia kwestia. Proszę Państwa, nasza polska dobra żywność ma, ma swoją markę. No nie jest to możliwe, że z drugiej strony padają deklaracje pana ministra, że rozwijamy produkty lokalne, regionalne, tradycyjne, a ostatecznie pan minister rozporządzeniem z ósmego czerwca, które weszło w ubiegłym roku we wrześniu, likwiduje możliwość rozwoju, czyli sprzedaży pomiędzy sąsiednie województwa. I takim y, pewnym bastionem produktów regionalnych jest województwo podlaskie. Mogło właśnie do Warszawy swoje sery korycińskie i inne wyroby, proszę Państwa, sprzedawać. Niestety tym rozporządzeniem pan minister Marek Sawicki zamknął tam możliwość, ponieważ my możemy tylko do okolicznych już powiatów poza województwem podlaskim sprzedawać. I jeszcze jedna kwestia, gdzie obniżono nasze, nasze, proszę Państwa, niestety dochody w tej trudnej sytuacji. No nie można, nie można składać czczych obietnic, mijać się z prawdą. Rolnicy nie dostali do dzisiaj, nie dostają tak zwanych dopłat bezpośrednich obszarowych. Dostali kwit, ale nie wpłynęły niestety środki na konta. Minister no, ma swoją, jednak konstytucyjnie swoją powagę, dlatego kilkakrotnie już w listopadzie składał, że do końca roku prawie wszyscy dostaniemy lub znacząca większość, natomiast na dzisiaj czterdzieści sześć procent, czterdzieści osiem procent rolników tylko otrzymało. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Jest z tego, co Państwo usłyszeli, sytuacja na wsi przypomina i zachowanie ministra Sawickiego przypomina grającą orkiestrze na Titaniku. Dobre samopoczucie P S L-u i pana ministra ma się, jest odwrotnie proporcjonalne do sytuacji na wsi, która jest zła. Pan minister Jurgiel to zapowiedział. Jeśli minister Sawicki nie zgłosi do priorytetów polskiej prezydencji zrównanie dopłat dla rolników i w ogóle sytuacji rolnictwa, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość złoży wniosek o jego odwołanie. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, serdecznie.